Siemano kolano, witam was serdecznie widzowie w kolejnym odcinku, gdzie zdobywamy najpotężniejsze skiny i przede wszystkim liczymy na łut szczęścia. Dzień dobry, witam serdecznie, podaję dłoń, proszę się rozgościć, albowiem dzisiaj mamy dziesięciolecie C S G O Skinsa. Dokładnie tak. A na sam początek ja jak zawsze przypomnę wam o kodzie TOM, który daje wam możliwość bardzo fajnych bonusów, a mianowicie dostajecie dwa złote dziesięć groszy na start, dziesięć procent więcej do depozytu. Macie również możliwości takie jak płatność skinami i przeróżne inne takie rzeczy. Dziesięciolecie C S G O Skinsa, no kto by pomyślał, że ten czas tak szybko zapieprza. Tutaj mogę wam po powiedzieć, pokazać, że możecie odebrać sobie prezent z tej okazji. Natomiast jest on dostępny od siódmego sierpnia. Od siódmego sierpnia, więc pamiętajcie, żeby sobie tu kliknąć, bo może na was coś ciekawego czekać. Dokładnie tak. Funduszy zbytnio, trzeba będzie się coś pozbyć, trzeba się będzie pozbyć naszego tutaj butterflyka. No i teraz hulej duszo, hulej duszo, także działamy. Mamy nowe skrzynie, zaraz je sobie sprawdzimy. Standardowo przejdziemy sobie na dół do naszych skrzyniowych pojedynków. Riptide, co jest w Riptide? Tutaj chyba są rękawice. A nie, emeraldy. Eee, natomiast gdzie są, gdzie są rękawiczki? Wydaje mi się, że w skrzyni Spektrum. Nie, Spektrum są jeszcze kurwa dojebańsze skiny, bo mianowicie Ruby Dopplery. A gdzie jest rękawiczka? Hydra Case? Proszę bardzo, proszę bardzo. Na trybie Jester wygląda to bardzo, bardzo nieciekawie, no ale dajmy, mamy trochę funduszy. Sprawdźmy, co tutaj zrobimy, co tutaj ugotujemy. Yy, ostatnio wpadła bardzo ciekawa aktualizacja do C S A, moi drodzy. Dajcie znać, co o niej sądzicie. Mi się wydaje, że to jest... Oj chuj, A W P mogła być. Bardzo fajna zmiana, natomiast nie podoba mi się rzecz jedna, a mianowicie yy, nie można już tak dobrze robić bunny hopa jak wcześniej. Nie można tak robić bunny hopa. Wydaje mi się, że bardzo, yy, bardzo tym sposobem ogłupiają grę. To znaczy się, że jest bardziej casualowa, że tak powiem. Yy, dajcie znać, co o tym sądzicie. Co do samych animacji, no powiem wam fajnie. Yy, w końcu to jest C S dwa, a nie C S G O, więc fajnie, że w końcu zastąpili te animacje. Ładnie to wygląda. Yy, dajcie znać, czy ten kałaszek, wyciąganie kałaszka wam się podoba i czy w ogóle wam siedzi, czy się dobrze strzela przede wszystkim po tej aktualizacji, bo mi całkiem sympatycznie, ale no, my tu gadu gadu i w końcu, po kurwa niesamowitych bojach Pandory, zapraszam cię serdecznie, rękawiczki moje kochane. Haha!
Battle Skirt, kurwa! Ah, Hydra Case, a big no-no, a big no-no, no, no, no. Moi drodzy, polecam serdecznie również stronę Pirateswap, gdzie możecie wymienić swoje stare, niechciane skiny na coś kompletnie nowego. Proces polega bardzo łatwo. Moi drodzy, logujemy się przez Steama, wybieramy skiny, które nam już się znudziły. No i moi drodzy, z prawej strony wybieramy te, które nam się podobają. Macie szeroki asortyment, bardzo niską prowizję. Proces wymiany jest bardzo łatwy i szybki. Oczywiście wysyłamy nasze niechciane skiny i chwilę później otrzymujemy ofertę zwrotną z skinem, który wybraliśmy. Macie również przeróżne metody płatności od Blika po PayPal oraz gift cardy. Serdecznie polecam. Gdyby wam zabrakło funduszy, to kod TOM służy pomocą, albowiem z tym kodem macie aż trzydzieści pięć procent więcej do depozytu. Serdecznie polecam. Sprawdźcie sobie link w opisie filmu. Mamy Gold Era Case. Tutaj w ogóle mamy Dragon Lorkę i ona jest w ogóle Factory New. Ona jest Factory New, więc jedynie Factory New może tu polecić. Mamy złote itemy. Doppler Ruby M dziewięć, Gamma Doppler Emerald. Orzesz, kurwa, ciekawe ile to kosztuje na trybie Jester. No tak, no tak. Więc ja sobie cyknę tryby Boost, bo mamy przecież do wrzucenia wam e, prezenty tutaj do rzucenia. Zaraz pokażę, bo przecież o tym zapomniałem. O proszę, kurde, wyjebało. Kałaszka Factory New, elegancko. Prezenty, yy, no poszło kilka. Widzę, że kosa poszła. Natomiast w tym odcinku rzucimy wam, proszę bardzo, niech tak będzie, kałaszek i gloczek, więc od dyszki. Pamiętajcie, żeby działać z kodem TOM, bo wtedy macie bardzo fajne nagrody i życzę, życzę powodzenia. Mamy jeszcze skrzynkę piniata, birthday case, surprise. Ja to kurde sobie wszystko od razu cyknę na naszych case battle'kach. Favor box case dawaj na osiem. Pyk. Do zdobycia jest Ursus Knife. I co? Mamy trzy złote. Mamy sześć złotych w skinach. O. Phantom Disruptor. Sympatycznie, Factory New. Nie spodziewałem się, że no, tyle warty. Co Ursusik jakby poleciał. Przeleciał mnie. No, już od razu mogę powiedzieć, że ten Favor Box Case e, już mi się nie podoba. Nie podoba mi się. O, także pierwsze koty za płoty. Elegancko. Zajebiście. dziewięćset ziko ogarnięte. Favor Box Case jest za nami. Mamy teraz, proszę ja ciebie, Surprise Party Case. Zrobimy go sobie również na osiem razy. Tutaj mamy Bayonet, Bayonet Marble Fade. A propos Bayoneta, również nowa animacja wyciągania, więc jeśli ktoś jest posiadaczem Bayoneta, to wydaje mi się, że cena może pójść do góry.
Takich doplerków, marble fade'ików, proszę bardzo. A propos, proszę, ta skrzynia już mi się bardziej podoba. Proszę ciebie, surprise party case. To tutaj już jest bitwa elegancka. Nie ma co się bać. Nie ma chuja, że nas dogoni. Pewność siebie to podstawa w dzisiejszych czasach. Więc na luzaczku tą bitewkę zgarniamy. No i czeka nas jeszcze... Czeka nas jeszcze kolejna skrzynia. Jak on się nazywa? Birthday Cake Case. Okej. Urodzinowy tort. To mamy w torcie. Talon Fade i jakieś inne smakołyki. Okej, M cztery Fade. I nawet widzę tutaj Wajsy. Proszę bardzo. O, bardzo dobry tort. Naprawdę. Smaczny, smaczny tort. <laughs> Taki, jaki ja lubię. Tak, tak, tak. Elegancko, proszę. Emeczka. Tutaj tego. O, i jeszcze kolega podbije. No. Very good. Jeszcze tylko y, rękawiczki, żeby pasowało do... O proszę, a o kim mowa, o kim mowa? Field tested. Proszę. Identyczne jakie ja mam. Eee, emeczka. Ej, cały zestaw, naprawdę, cały zestaw. Chapeau bas. Jak to powiedzieć? Ja również wam życzę smacznego. Życzę wam smacznego. I teraz chyba przechodzimy do... A jeszcze jest piniata case. Piniata. Daj tą piniatę, bo ja mnie tam już interesuje ta Dragon Lorka. Proszę ja ciebie, piniata case. Tu zrobimy pięć. Nie ma co się tutaj tego zastanawiać. Wiemy, że każdy czeka tutaj na naszą Dragon Lorkę w ostatniej skrzyni. Tutaj mamy do dropnięcia kosy. Tylko pytanie, co jest? No co jest, kurwa? Dzisiaj powiem wam, oprócz tej pierwszej skrzynki, która mi się mega nie podoba, to tutaj wypierdala nam mocno w skinach. Ostatnia skrzynia i będzie złoto? Będzie chuj do dupy, ale bitwa się zwróciła i kolejna wygrana. Elegancko, superancko. Wow. No i teraz na testa wchodzi Golden Era Case. Troszkę tutaj ta cena jest oszałamiająca, ale ja to dla was zrobię. Proszę bardzo. sześć i teraz wykurwiamy trzy Dragon Lorki. Factory New, przypomniam, przypominam tam sobie, nie? Trzy Dragon Lorki Factory New. Jedna. I, i pierwsza. Yy, to będzie teraz pierwsza. O kurwa, ta bitwa się za chuja nie zwróci. Ja pierdolę. Pierwsza, dzień dobry proszę państwa, witam serdecznie, miło mi jest. Druga, druga, druga. O kurwa, ma kałacha, dobra, wszystko jest spokojnie. Nie może, nie może dropnąć A W P, bo nas wykurwi w kosmos. No i słuchajcie, no teoretycznie, jaki fart.
<laughs> Miały być trzy, ale jest jedna, ja nie narzekam. Yy, także wiecie, jest kurwa, powiedziałbym wpyta. Praktycznie, praktycznie po tym odcinku jesteśmy dwa razy do przodu. Ale jeszcze mnie ciekawi ta skrzynia, bo ja mam, że jest taka intrygująca, taka ciekawska. Ciekawska to, je, to ja jestem. Yy, dawaj go jeszcze raz. Dawaj go jeszcze raz. O kurwa, patrz co dropnął, skurwiel. Jebane Tiger Strike'i, nie wiedziałem, że tyle kosztują Factory New. Print Stream pewnie Factory New. Skurwiel jebany, patrz, to pięć koła kosztuje. I cicho, teraz ja wykurwiam mu w pysk. Czarne rękawiczki. Czarna skrzynia. Factory New tyle kosztują? Stary, ja tych rękawiczki nie wiem, czy ktokolwiek ma je założone. Factory New. Panie Tomaszu, gratulacje. Jeden z lepszych odcinków kolejny raz. Miło mi jest tutaj z panem gościć. Sympatyczni widzowie, ja przypominam o kodzie TOM, bo może wam również odda. Przypominam, że strona jest od osiemnastego roku życia cały czas i macie cały czas punkty właśnie w związku z tutaj dziesięcioleciem naszego C S G O Skinsa, więc ja sobie teraz te punkty wymienię. Proszę bardzo. Mam nadzieję, że będzie pięć gwiazdek, jak tak dzisiaj dobrze dopierdala do pieca. O, jedna. O, to tak. Ni chuj, ni w oko. No ale może być, może być. To mamy to. Idziemy na Exchanger. Standardowo, jak co odcinek do zgarnięcia będzie bardzo sympatyczny skin. A mianowicie, widzowie, dla was sobie rozdamy, niech będzie kałaszek. Zmienioną animację ma, więc na pewno się komuś spodoba. Empress, pamiętajcie, że zostawicie łapkę w górę, komentarz. O, oczywiście z komentarzów losujemy, wybieramy zwycięzcę. No i standardowo pamiętajcie o kodzie TOM. Ja jeszcze jak co odcinek wybie- wybierzemy sobie zwycięzcę skina. Proszę bardzo, ładujemy komentarze, szybkie werble. Pyru, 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 dwieście sześć komentarzy. To oznacza, że macie większą szansę na zdobycie skina, a zwycięzcą jest Modesto zero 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 siedem. Gratulacje kolego, mam nadzieję, że masz trade ofertę w swoim opisie profilu. Ja się z wami sympatycznie żegnam. Trzymajcie się elegancko i dużo zdrówka życzę.